Ale widok. Zobaczcie, co tu się dzieje. A konkretnie to interesuje mnie tutaj to. Zobaczcie, ktoś wyrzucił dobrego Opla Monterey. A tutaj jakiś problem z mostem był chyba, jeśli dobrze pamiętam, Radek mi mówił. Tak czy siak, zobaczcie, karoseria całkiem nieźle się tutaj prezentuje. Wiadomo, sporo pewnie kryją te plastiki, ale takie auto jest tutaj na graty. No dobra, tutaj prawą stroną było yy, szurnięte kiedyś, więc prawa strona jest mniej atrakcyjna, ale ogólnie auto kompletne. Zobaczcie, zderzaki, plastyczki, to wszystko tutaj jest. A tu się szyba akurat wyjęła, ale drzwi pięknie się zamykają. Są boczki. Tutaj wszystko w elektryce. Może jak to jest cudownie zmontowane. Kawał samochodu. Zdaje się, że rzadki wóz. Ja nie kojarzę takich z ulicy zbyt wielu. Zobaczcie, ile tutaj jest miejsca. Te drzwi się otwierają tak jedna trzecia, dwie trzecie, czy, czy to jest na stałe? Nie, to jest... A nie, to się też otworzy, tak? Chyba. Zaraz. Nie, tutaj nie będę szarpał. Tak czy siak, jest tutaj podsufitka, są wszystkie szyby. Kierownica chyba jak we Fronterze. Jeśli Frontera jest tak samo fajnie zbudowana, tak solidnie, to chyba zmienię zdanie o tym aucie. Frontera mi się tak w ogóle zawsze podobała jako auto. Grzane stołki, fotel pasażera w ładnym stanie, boczek pasażera też jest ładny. Naprawdę solidnie wszystko jest tutaj zmontowane. Schoweczek, tu jeszcze okularki, proszę Państwa, wszystko jeszcze jest do wzięcia. O, proszę bardzo. Nie ma to tamto. Manual. Zdaje się, że tu wszystko, wszystko jest. Pod maską chyba trzy i jedna dziesiąta ee, pojemności. Fotele z podłokietnikiem. Przebieg trzysta trzydzieści tysięcy tutaj widzę. Radia nie ma. Konsola w dobrym stanie. Deska też jest chyba niespękana. Zaraz zobaczymy. Tak, bardzo ładnie się prezentuje. Tutaj te plasticzki to jest. Szyby oprócz tej małej widzę, że są kompletne. O, tutaj, tak jak mówiłem, trzy i jeden diesel w turbie. Froncik jest.
Maska chyba jest w dobrym stanie tutaj. Ten wlocik też. Pod szybie. Nie, to już jest metalowe, ale nie zgnite. Spójrzcie, jak to się pięknie zamyka, pięknie się trzyma. Tutaj boczek też jest. Ale to jest solidnie zrobione. Podoba mi się. Fotel kierowcy. Wszystko jest. No to tak, proszę Państwa. L T D to pewnie jakaś wersja wyposażenia. No i takie auto tutaj stoi. Nie wiem, gdzie są koła z niego. Pewnie już zdjęte, gdzieś odłożone. Więc jeszcze macie szansę, żeby takiego Opla Monterey sobie uratować. Albo cokolwiek z niego tutaj może uratować. Nie wiem, czy takie miał felgi, czy nie. trzy jeden Turbo Intercooler. Opel Monterey. Tutaj jeszcze ten emblemat jest. No to tak. Jeszcze jakieś relingi, nie wiem, czy to są jakieś fabryczne, czy nie. Ale są. Czekajcie, co my tutaj mamy? Ups.